trzynastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Otrzymałam orędzie od naszej Najświętszej Mamy. Moje dzieci, wzywam dziś każdego z was do przebadania własnego serca. Dawajcie świadectwo wyrozumiałością. Błagam was o ponowne przebadanie waszych serc. Orędzie Boga do was wszystkich jest dowodem Jego wierności. Bóg nie ukazuje się, aby was osądzić. Bóg objawia się, aby ukazać swą wierność w waszym braku wierności. Bóg pragnie waszego pojednania. On przychodzi odebrać was mocą ciemności i ukazać wam swoje królowanie na ziemi. Niewidzialny Bóg staje się widzialny w waszych sercach, w swojej chwale. Rzeczy niebieskie staną się widzialne w waszych sercach, a blade odbicia tego, co wcześniej uważaliście za cienie, dowiodą swej rzeczywistości. Panowanie Królestwa Bożego na ziemi jest obecnie całkiem blisko was. Dlatego właśnie błagam was, abyście byli gotowi na ten dzień. Jeśli mówicie, że umarliście dla samych siebie i dla zasad tego świata, zabrońcie swoim sercom rozpraszać się w świecie. Żyjcie dla Boga i stawiajcie Go na pierwszym miejscu. Już więcej się nie sprzeczajcie, nie kłóćcie się i nie oskarżajcie. Nie pozwólcie, aby wasze wargi was potępiały. Miejcie bojaźń Pana, a mądrość wkrótce przyjdzie do was jak świt. Pan szuka i pragnie serca niepodzielnego. Prosiłam was i na nowo was proszę, abyście się modlili, modlili, modlili sercem. Prosta rozmowa z waszym Ojcem, który jest w niebie. Jeśli proszę was dziś o ofiarowanie Bogu serca bez zastrzeżeń, to robię to, by was nauczyć trwania w wierności zasadom, o których was pouczyłam. W oczach Boga liczy się przede wszystkim serce, które czci Go i unika wszelkich okazji prowadzących do grzechu. Jeśli przez post zapanowaliście nad waszym ciałem, proszę was, abyście zapanowali też nad waszymi wargami i wypowiadali jedynie modlitwy oraz uwielbienia dla Pana. Nie pozwólcie, aby wasze wargi potępiały was.
Niech wasze serce, wasz umysł, wasze oczy i wargi spoczną na Jezusie. Bądźcie cali dla Niego i niepodzielni. Zachęcam was, drogie dzieci, do zastosowania tego wszystkiego w życiu, bez zaniedbywania innych wartości prawa. Pamiętajcie, że sercem prawa jest miłość. Błogosławię was wszystkich.